Ukochana istoto światła, dziś anioły mówią, że nadszedł czas, abyś uświadomił a sobie, z czego cieszy się twoje serce i abyś zrozumiał a ekspresyjną siłę, jaką wywierasz na ludzi wokół ciebie. Proszę, wysłuchaj do końca, ponieważ każde słowo niesie ze sobą światło, ochronę i ważne objawienia dotyczące twojego życia. Zanim przejdziemy dalej, chcę, abyś pomyślał a o kimś wyjątkowym i przesłał a imię tej osoby, abyśmy wspólnie mogli wysłać dobrą energię. Anioły ujawniają, że masz rzadki dar. Nigdy nic nie zrobiłeś aś, nigdy nie naciskałeś aś nikogo, aby obdarzył cię miłością, uwagą czy uznaniem, a mimo to, w niewytłumaczalny sposób, głęboko dotykasz serc. To tak, jakby twoja obecność była cichym magnetyzmem, zdolnym do wzbudzenia autentycznych uczuć bez wysiłku. Chcą, abyś zrozumiał a, że to nie jest zbieg okoliczności. Jest to boska cecha, coś, co zawsze nosiłeś aś w sobie, nawet nie zdając sobie z tego sprawy. Ktoś bliski myśli o tobie w bardzo intensywny sposób, a ta osoba dostrzega, jak bardzo jesteś wyjątkowy, a bez konieczności wyraźnych projekcji. Anioły pokazują, że to połączenie jest głębokie i wzmacnia się z czasem. To tak, jakby każdy twój gest, każde spokojne słowo, każdy szczery uśmiech tworzyły niewidzialną więź, której nawet ty nie potrafisz zmierzyć. Będziesz zaskoczony, a nieoczekiwanymi gestami czułości. Coś, co wydawało się małe lub nieistotne dla innych, będzie dla ciebie jasnym znakiem, że ta osoba czuje autentyczny podziw. Anioły radzą, abyś przyjmując te projekcje, akceptował je z otwartym sercem i wdzięcznością, bez pośpiechu, bez strachu, po prostu absorbując pozytywną energię, która do ciebie płynie. Ważne jest, abyś zadeklarował a następujące zdanie trzy razy w ciągu dnia. Przyciągam czystą i prawdziwą miłość bez wysiłku. Pomoże to wzmocnić twoją energię, czyniąc twój magnetyzm jeszcze silniejszym i bardziej zrównanym z wszechświatem. Anioły poprosiły mnie, abym powtórzył a, że twój spokój i to, że niczego nie wymagasz, czyni cię tak nieodpartym, o nadchodzi sytuacja, która ma się wkrótce ujawnić, coś, czego już się domyślałeś aś, ale co teraz okaże się wyraźniejsze.
Ktoś z przeszłości lub ktoś bliski zastanawia się nad swoimi uczuciami do ciebie, a niewypowiedziane słowa w końcu znajdą przestrzeń, aby się pojawić. Anioły proszą o cierpliwość, ale także o odwagę, aby dostrzec te znaki, ponieważ są one dowodem na to, że naprawdę budzisz autentyczne uczucia bez konieczności niczego wymagać. Możesz zauważyć, że nawet w chwilach ciszy ktoś tęskni za tobą, myśli o tobie i martwi się o twoje samopoczucie. To niesamowite, jak wszechświat spisków, aby pokazać, że nigdy nie jesteś sam, a nawet jeśli nie szukasz uwagi. Anioły chcą, abyś rozpoznał a tę cichą siłę jako część swojej osobistej mocy. Wkrótce pojawi się nieoczekiwana okazja do zbliżenia. Ktoś, kto obserwował cię przez długi czas, poczuje się bezpiecznie, aby się zbliżyć, a stanie się to w naturalny sposób, bez presji czy wymagań. To spotkanie będzie miało głęboki wpływ na twoje serce i obudzi uczucia czułości i pożądania, których być może się nie spodziewasz. Musisz wierzyć, że prawdziwa miłość nie wymaga żądań. Anioły nalegają, że już to demonstrujesz swoją energią i obecnością i dlatego masz otrzymać zwrot proporcjonalny do wszystkiego, co emitujesz w ciszy. Utrzymuj serce otwarte i umysł pozytywny, ponieważ energia wszechświata porusza się na twoją korzyść. W tym okresie ważne jest, abyś kontynuował afirmację. Moje serce przyciąga miłość i radość bez niczego wymagam. Rób to co najmniej trzy razy w ciągu dnia. Pomaga to skonsolidować twoją pozytywną wibrację i utrzymać zaufanie, że wszystko, co do ciebie przychodzi, jest prawdziwe i korzystne. Anioły pokazały mi, że jest ktoś bliski, kto nie potrafi już ukryć podziwu, jaki czuje. Ta osoba obserwuje twoje gesty, twoją cierpliwość, twój spokój i czuje intensywne pragnienie głębszego połączenia się z tobą. Jest to moment przebudzenia dla was obojga i dlatego ta wiadomość dotarła do ciebie dzisiaj. Ktoś będzie zaskoczony, jak bardzo jesteś wyjątkowy, a coś, czego być może wcześniej nie zauważył, a. Ale anioły potwierdzają, że ta osoba jest prowadzona, aby docenić każdy twój szczegół, każdy akt cichej miłości, który wykonujesz, nie oczekując niczego w zamian. To jest siła, która porusza serca. Jesteś gotów, gotowa na przyjęcie wiadomości lub wyraźnych znaków czułości, uwagi lub pożądania. Mogą przyjść w nieoczekiwanych formach: spojrzenie, słowo, wiadomość, a nawet prosty gest, który głęboko dotknie twojej duszy.
Anioły chcą, abyś był a uważny, a i wrażliwy w a niektóre energie, które były uśpione, teraz zaczęły się poruszać wokół ciebie, a ty poczujesz inną lekkość, jakby wszystko, co było ciche i nieujawnione, w końcu się objawiało. Anioły mówią, że to jest faza uznania i że zasługujesz na odczucie intensywności czułości, którą wzbudzasz bez wysiłku. Prosty gest wykonany przez ciebie w przeszłości powróci, aby zaskoczyć w nieoczekiwany sposób, pokazując, że każda cicha postawa ma głęboki wpływ. Ktoś niedawno ujawnił, jak bardzo jest poruszony twoim sposobem kochania bez niczego wymagam, a to sprawia, że zbliża się do ciebie z większą szczerością. Są rozmowy, które jeszcze się nie odbyły, ale które wkrótce się pojawią. Przyniosą one objawienia na temat ukrywanych uczuć i spostrzeżeń, których być może nie zauważyłeś aś. Anioły proszą o zwrócenie uwagi na detale, ponieważ wysyłane są subtelne sygnały, abyś dostrzegł a intensywność zainteresowania, jakie w tobie istnieje. Wchodzisz w okres, w którym cierpliwość zostanie nagrodzona. Wszystko, co wydawało się odległe lub trudne do zamanifestowania, zbliży się w naturalny i lekki sposób, bez wysiłku. Energia, którą emitujesz bez żądań, jest zauważana, a nadchodzą odpowiedzi, które głęboko dotkną twojego serca. Ktoś, kto podziwiał twój spokój i zdolność dawania bez proszenia o coś w zamian, teraz czuje jeszcze bardziej intensywne połączenie. Ta osoba myśli o tobie nieustannie, zastanawiając się, jak ktoś może tak głęboko wpływać, nie wymagając niczego. To forma miłości, która rośnie w ciszy i staje się coraz bardziej widoczna z każdym dniem. Anioły proszą, abyś kontynuował afirmację. Przyciągam czystą i prawdziwą miłość bez wysiłku. Powtarzaj to zdanie, aby wzmocnić energię, która już działa na twoją korzyść, tworząc pole pozytywnego magnetyzmu, które przyciągnie jeszcze więcej doświadczeń czułości i pożądania. Coś, co wydawało się zagmatwane lub trudne do zrozumienia w twoich przeszłych związkach, teraz stanie się jasne. Zobaczysz, że twoja zdolność do niewymagania niczego zawsze była dostrzegana, nawet jeśli nie została wcześniej uznana. Ta percepcja przynosi relaks i zaufanie do twojego sposobu bycia. Wkrótce nastąpi nieoczekiwane spotkanie. Ktoś, kto cię od dawna inspirował, poczuje się bezpiecznie, aby się zbliżyć, a ten moment będzie naładowany emocjami i intensywnością. Anioły proszą, abyś przyjął a to zbliżenie z otwartym sercem, pozwalając energii płynąć naturalnie. Ciche postawy, które zawsze miałeś aś, teraz zyskują na wartości. Wszechświat pokazuje, że życzliwość, cierpliwość i obecność bez żądań są potężnymi formami przyciągania miłości i czułości. Każde twoje działanie zostanie dostrzeżone i docenione przez kogoś, kto naprawdę ceni twoją istotę. Poczujesz mieszankę zaskoczenia i szczęścia, dostrzegając, jak niektóre osoby są poruszone twoim sposobem bycia. Ktoś wyzna, w dyskretny lub pośredni sposób, że czuje coś intensywnego, co zaczęło rosnąć w ciszy i teraz nie może być dłużej ignorowane. Chwile refleksji przyniosą zrozumienie twojej własnej siły. Anioły chcą, abyś zrozumiał, a, że twoja zdolność do kochania bez wymagania czegokolwiek w zamian jest kluczem do głębokich i szczerych relacji. Ta cicha moc zasługuje na docenienie. Niektóre wiadomości, które jeszcze do ciebie nie dotarły, mogą objawić się w ciągu najbliższych dni, demonstrując, że nieujawnione uczucia są prawdziwe. Ktoś opowie o podziwie, jaki czuje do ciebie, ujawniając wpływ, jaki twoja obecność ma na serce tej osoby. Twoje gesty uwagi i troski, nawet bez intencji otrzymania czegoś, tworzą silne i trwałe więzi. Jest to energia, która przyciąga wzajemność w naturalny sposób, pokazując, że prawdziwej miłości nie trzeba wymagać, aby kwitła. Dostrzeżesz znaki czułości, które mogą umknąć uwadze innych, ale dla ciebie będą jasne. Dłuższe spojrzenie, nieoczekiwana wiadomość lub delikatny dotyk pokażą, że ktoś jest głęboko połączony z twoją energią. Ostatnie doświadczenia potwierdzają, że twoja energia przyciąga ludzi, którzy czują autentyczne pragnienie zbliżenia się bez presji. Anioły proszą, abyś docenił a te doświadczenia i nie niedoceniał a mocy, jaką posiadasz, dotykania serc swoją cichą obecnością. Obecny moment wskazuje, że pojawią się nowe możliwości połączenia, a wszechświat zapewnia spotkania naładowane emocjami. Ktoś, kto podziwiał twoją zdolność do kochania bez wymagania, teraz poczuje się zmotywowany do otwarcia się i wyrażenia swoich uczuć. Pozwól, aby prawda o twoim cichym świetle zagościła w twoim sercu. Nagroda za twoją czystą formę miłości jest w drodze, manifestując się w szczerych i intensywnych połączeniach. Pozostań wierny a swojej istocie, ponieważ wszechświat odpowiada na twoją wibrację, a prawdziwa miłość, którą emitujesz, będzie twoim największym żniwem. Niech łaska cię otacza, chroniąc twoją podróż i wzmacniając twoją zdolność do przyjmowania całej miłości, radości i motyli, jakie wszechświat ma do zaoferowania. Niech lekkość i słodycz tej wiadomości pozostaną z tobą, prowadząc cię spokojem i pewnością każdego nowego dnia. Amen.